Cześć, przedszkolaki, zerówkowicze i ci starsi oglądacze. Wita Was ciocia Dana. I jeszcze ktoś. Ale poczekajcie chwilę. Bądźcie cierpliwi. It's great to see you today. It's great. Fajnie. To see. To już wiecie, co to znaczy. To see. Widzieć was. Today. Dzisiaj. Dzisiaj znaczy dzisiaj. Today. Look at me. Today. Listen to me. Today it's dzisiaj. Dzisiaj. A co było wczoraj? Wczoraj. Yesterday. Yesterday. Wczoraj mieliśmy pyszny obiadek. Yesterday. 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 Wczoraj. To było. Wczoraj mieliśmy pyszny obiadek, bo wszyscy go robiliśmy. Wczoraj był piękny dzień. Wczoraj świeciło słoneczko. A dzisiaj są chmurki na niebie. Today, yesterday. Today, dzisiaj, dzisiaj. Yesterday, wczoraj. A co będzie jutro? Tomorrow. Tomorrow. Co będzie jutro? Nie wiem. To teraz przećwiczymy, zobaczymy, co zapamiętaliście. Today. Yesterday. Tomorrow. Dzisiaj.
Wczoraj i jutro. Gotowi? No to uwaga. Today, yesterday, tomorrow. A teraz, uwaga, będzie zmyłka. Patrzcie, co pokazuję i słuchajcie, co mówię. Ok, uwaga. Today. No. To jest yesterday. Today. Uwaga, jeszcze raz. Today. No. To jest tomorrow. Today. Pokazujemy tak, ok? So, yesterday, today, tomorrow. Are you ready to sing today? Jesteście gotowi śpiewać? Znacie już to słowo sing. Śpiewać dzisiaj. Today? Ok. To zaśpiewamy piosenkę, która zaczyna się właśnie od takich samych słów. Yesterday, today, tomorrow. Posłuchajcie i spróbujcie pokazywać. Yesterday, today, tomorrow. Nasza piosenka zaczyna się właśnie od takich słów. Yesterday, today, tomorrow. Pamiętacie? Yesterday, today, tomorrow. Ok, to spróbujemy to zaśpiewać. Yesterday, today, tomorrow. Jeszcze raz. Możecie teraz pokazywać i zaśpiewać. Yesterday, today, tomorrow. Ok, troszeczkę szybciej. Yesterday, today, tomorrow. Ok, to teraz zaśpiewajcie i nie pokazujcie. Głośno zaśpiewajcie. Yesterday, today, tomorrow. Jesus is the same. O, jak myślicie, o kim będzie ta piosenka? Jesus is the same. Tak, ta piosenka jest o Jezusie. To spróbujmy teraz to zaśpiewać. Yesterday, today, tomorrow, Jesus is the same. Ok, to zaśpiewajcie jeszcze raz. Yesterday, today, tomorrow, Jesus is the same. I teraz posłuchajcie dalej. All will change, but Jesus never. Glory to his name. Spróbujmy to pokazać. All will change.
Wszystko, all, wszystko, all change, zmienia się. Wszystko, all change, but Jesus never. Glory to his name. Ok, pokażcie jeszcze raz to. All will change, but Jesus never. Glory to his name. No to możemy już to zaśpiewać, ale najpierw zaśpiewajcie bez pokazywania, dobrze? All will change, but Jesus never. Glory to his name. Teraz możecie śpiewać i pokazywać. All will change, but Jesus never. Glory to his name. No to teraz możemy zaśpiewać całą piosenkę. Yesterday, today, tomorrow, Jesus is the same. All will change, but Jesus never. Glory to his name. I teraz uwaga. Glory to his name. Glory to his name. All will change, but Jesus never. Glory to his name. No i tak poznaliśmy całą piosenkę. Zaśpiewacie ją jeszcze raz, możecie pokazywać i śpiewać, jak tylko się wam podoba. Yesterday, today, tomorrow, Jesus is the same. All will change, but Jesus never. Glory to his name. Glory to his name. Glory to his name. All will change, but Jesus never. Glory to his name. Super.
Cześć wszystkim po tamtej stronie ekranu. Mam na imię Piotr. Patrzycie pewnie na mnie i myślicie, ojej, dziadek będzie nam opowiadał. Tak, jestem dziadkiem. Zobaczcie, mam długą brodę. No i białe włosy. Moja broda też jest biała. I białe włosy. I już ich tam niewiele zostało, dlatego nałożyłem czapkę, żeby ładniej wyglądać. No bo wiecie, ja już dużo przeżyłem i dużo widziałem.
Dlatego teraz posłuchajcie mnie. Opowiem wam to, co widziałem. Byłem tam, kiedy Jezus nauczał. On przemawiał, a wszyscy go słuchali. Kiedy słońce zaczęło zachodzić, Jezus zwrócił się do nas, abyśmy przygotowali łódź, bo chciał się przeprawić na drugą stronę jeziora. Byliśmy rybakami, więc szybko nam to poszło. Wsiedliśmy wszyscy do łodzi i rozpięliśmy żagle. Jezus był zmęczony, dlatego usiadł i zasnął. Byliśmy prawie na środku, kiedy zobaczyliśmy ciemne chmury szybko posuwające się po niebie. Wiedzieliśmy, co takie chmury znaczą. Widzieliśmy je nieraz nad Morzem Galilejskim. Zaczęło padać, kiedy nagle zerwał się silny wiatr i woda zaczęła rozpryskiwać się o łódź, wlewać się do łodzi i duże fale zaczęły gromadzić się wokół łodzi. Musieliśmy chwycić za wiosła, żeby jak najszybciej dopłynąć do brzegu.
Piotrze, pozwól, że ci przerwę na chwilę, bo dzieci nie są rybakami i większość z nich nigdy nie wiosłowała. Daj nam chwilkę czasu, dobrze? No to teraz uważajcie. Wsiadamy do łodzi i chwytamy za wiosła. Najpierw jedno wiosło, potem drugie wiosło. I uwaga, jak wiosłujemy, to nie tak. Wiosłujemy tak. Mocno i razem i równo. Wszyscy razem. Raz, dwa. Trzeba używać siły, a więc wiosłujemy. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Wszyscy razem pracujemy. Raz, dwa. Tak właśnie wiosłowali w czasie burzy wszyscy uczniowie, którzy byli w łodzi. Raz, dwa, raz, dwa. No, teraz już wiecie, co to znaczy wiosłować.
Ogromne fale uderzały w łódź, a woda była wszędzie, bo padała z góry i wlewała się z fal.
Wszyscy pracowaliśmy ile sił. Silniejsi wiosłowali, a Filip był dobrym sternikiem, więc wiedział, jak ustawić łódź, żeby łódź się nie wywróciła. Ja i Jan wylewaliśmy wodę tak szybko, jak tylko się dało. Nie damy rady, krzyczał Tomasz. Zobaczcie, jaka wysoka fala się zbliża. Trudno było rozpoznać jego przerażony głos, bo głośny huk uderzających fal w łódź i grzmoty, i błyskawice. Wtedy Jan zerwał się, zostawił mnie samego i zaczął rozglądać się. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie jest Jezus? Tylko On nam może pomóc! Wołał tak głośno, jak tylko mógł. Panie, ratuj! Panie, giniemy! Wołał Jan, szukając wszędzie Jezusa. Kiedy dostrzegł go, śpiącego na tyle łodzi, krzyczał jeszcze głośniej. Panie, nie obchodzi cię, że zaraz zginiemy? Krzyczał, patrząc z przerażeniem na wysoką falę zbliżającą się do łodzi. Jezus wstał, spojrzał w morze, uniósł rękę i rzekł: Ucisz się! Wiatr natychmiast ucichł, woda się uspokoiła, a ogromna fala zniknęła w głębinach morza. Wszyscy staliśmy wpatrzeni w Jezusa. On spojrzał na nas i rzekł: Dlaczego się boicie? Dlaczego mi nie wierzycie? Przecież ja jestem w waszej łodzi. Wszyscy poczuliśmy się zawstydzeni. Miał rację, pomyślałem. Przecież widziałem tyle cudów, które czynił. Ale że nawet wiatr go posłuchał? Burza się uciszyła i fale zatrzymały. Nie odezwałem się, bo brakowało mi słów. Minęło dużo czasu od tego wydarzenia.
Ale jest ono ciągle w moich myślach i często przypomina mi się w trudnych chwilach, bo przecież Jezus jest zawsze ten sam. Wczoraj, dzisiaj i jutro i zawsze.
Dziękuję ci, Piotrze. Kiedy opowiadałeś, poczuliśmy się, jakbyśmy byli w łodzi podczas burzy. Ale z pewnością, gdyby nie było z wami Jezusa, to byście utonęli.
O tak! Gdyby nie On, to ogromna fala z pewnością by nas przykryła.
To dlaczego się baliście?
No właśnie, zapomnieliśmy, że Jezus był z nami. Strach ma wielkie oczy i On właśnie zasłonił nam Jezusa. Było nam wstyd. Zamiast wierzyć, że kiedy On jest w łodzi, to nic nam się nie stanie. To my krzyczeliśmy ze strachu i już widzieliśmy, że fala nas przykrywa i że toniemy.
Wiesz, Piotrze, ta historia, którą nam dzisiaj opowiedziałeś, to dobry przykład na dzisiaj, kiedy wszyscy siedzimy w domu i nie można wyjść na zewnątrz. To nasz dom dzisiaj jest tak jak łódź. Myślę, że ta historia, którą opowiedział nam Piotr, jest dobrym przykładem na dzisiaj. Kiedy to wszyscy siedzimy w domu, nie można wyjść na spacer, pograć w piłkę z kolegami, pobiegać. Zresztą nie będę już więcej wymieniać, bo zaraz was ogarnie strach. Nasz dom teraz jest jak łódka podczas burzy. I tak, ktoś krzyczy, ktoś się złości, ktoś marudzi, że się nudzi. To prawie tak jak burza w domu. Ale wystarczy pomyśleć, że w naszej łodzi jest Pan Jezus. Co On by zrobił? On ucisza każdą burzę. Potrafi uciszyć złość, powstrzymać krzyk, I ma radę na nudę. Ale każdy musi chwycić za wiosła i pracować nad sobą. Tak, aby łódka mogła płynąć do przodu. Ten, kto krzyczy ja pierwszy, ja, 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 bierze wiosła cierpliwości i pracuje nad sobą. Nie muszę być pierwszy, mogę poczekać. Ten, kto się złości, bierze wiosła spokoju i musi zachować spokój. Nie może wiosłować jednym wiosłem szybciej, drugim wolniej. Musi zachować spokój. Równo wiosłować, pracować nad sobą. Ten, kto się nudzi, bierze do ręki wiosła pomysłów. Siada w łodzi i wiosłuje. I myśli, co dobrego mógłbym zrobić, żeby wszystkim było przyjemnie. I pracuje nad sobą. Ale o kimś zapomnieliśmy, tak jak uczniowie. O kim? O Jezusie. Tak, przecież On jest w naszej łodzi. A czy jest? Jeżeli nie, to zawsze można Go zaprosić. A pamiętacie piosenkę, którą śpiewaliśmy na początku? Że Jezus jest wczoraj, dzisiaj, jutro i zawsze ten sam. Zaśpiewajmy o Jezusie, że jest wczoraj, dzisiaj i zawsze. Wczoraj, dzisiaj, jutro i zawsze ten sam. I nigdy się nie zmienia. Pamiętacie tą piosenkę, którą śpiewaliśmy na początku? Yesterday, today, tomorrow. Jesus is the same. All will change, but Jesus never. Glory to his name. Zaśpiewajcie jeszcze razem ze mną na koniec tą piosenkę. Yesterday, today, tomorrow, Jesus Is the same. All will change, but Jesus never. Glory to His name. Glory to His name. Glory to His name. All will change, but Jesus never. Glory to His name.
Myślę, że zapamiętacie, że Jezus jest zawsze z nami. Czy jesteśmy w łodzi, czy w domu, On jest z nami. Bo On jest wczoraj, dzisiaj i jutro ten sam. Cześć, do zobaczenia, przedszkolaki, zerówkowicze i wszyscy oglądacze.
Do zobaczenia. Żegna Was ciocia Dana i Piotr. Dziadek Piotr. Grandpa Piotr. Bye bye.